Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Jak widzicie, przede mną leży boczek i zrobimy dzisiaj pyszny wędzony boczek. Boczek klasyczny, bez żadnych wydziwień, bez żadnego kombinowania. Taki najprostszy, a wiadomo, rzeczy najprostsze są najlepsze. Mam taki, został mi, zamroziłem sobie, jak robiłem kiełbasę na przykład boczkową. Zapraszam ten odcinek, boczkową z pieprzem, przepyszna kiełbasa, naprawdę polecam. I jeszcze coś robiłem, zostało mi, więc zamroziłem sobie, teraz rozmroziłem. No i co, obróbka termiczna i znowu można go zamrozić, prawda? Więc my go uwędzimy, ale będę wędził na gotowo. On będzie gotowy do jedzenia już po dopiekaniu w wędzarni. Często robię w ten sposób, że tylko dobrze go uwędzę, a używam go później na przykład do bigosu, do jakiejś zupy grochowej, fasolki po brytońsku i tak dalej, i tak dalej. A tym razem na żurek można oczywiście po sparzeniu zrobić, a tym razem postanowiłem dopiec go porządnie w wędzarni, tak aby był taki al dente i będzie super. Od czego zaczynamy? Tutaj w wiaderku mam, proszę ja Was, 4 litry wody i jeszcze plus 1 litr wody będzie, jak będą się parzyć nasze przyprawy. Za chwilę Wam pokażę. Czyli tak, tutaj jest powiedzmy już 5 litrów wody i dodamy do tego peklosól. Peklosoli użyję 70 gram na litr wody. Wsypujemy i trzeba to porządnie rozmieszać. Peklowanie będzie czterodniowe. Wiem, że mi to będzie pasować i 70 gram właśnie peklosoli będzie idealne. A więc tak, czego będziemy potrzebować do tej naszej zalewy? Tutaj mam taki litrowy szklany pojemniczek. Nie wiem, jak to nazwać, garnuszek. <laughs> Mam tutaj 10 gram również ziela angielskiego. Wsypujemy. Mam tutaj również liść laurowy. Zobaczcie, również jest, to znaczy jest go 5 gram. Również wsypujemy. Liść laurowy przyjechał do mnie prosto ze słonecznej Italii. Ma bardzo fajny, intensywny i ładny zapach. Damy również 10 gram tymianku suszonego. I to wszystko teraz ładnie zalejemy litrem gorącej, wrzącej, wrzątku po prostu, gorącej wody.
Zamieszamy, odstawimy sobie do całkowitego ostudzenia. Piękny aromat się unosi, tymianek się przedziera i właśnie o to chodziło. Klasyczny boczek, bez żadnego wariactwa, tylko podstawowe przyprawy, jakich zawsze praktycznie używam. Chociaż czasem skuszę się, aby dodać jakąś inną przyprawę. Odstawiamy. Zobaczcie, mam tutaj jeszcze trzy takie niewielkie główeczki czosnku. Przekroję je w ten sposób. Bardzo ładny, suchy. Pięknie pachnie i zobaczcie, w takiej postaci razem z łupinami można go delikatnie tak rozgnieść. Wrzucam do wiaderka z solą peklową oraz wodą. Teraz zobaczcie. Boczek jest taki, jak widzicie, dosyć szeroki. Ja sobie go przekroję po prostu na połowę, bo taki właśnie będzie najlepszy, najbardziej taki podzielny. Tak będzie się ładnie w wędzarni wędził i łatwiej się nawet dopiecze w wędzarni. Oczywiście on ląduje w wiaderku, a ja poczekam, aż mi się ostudzi cała nasza zalewa z przyprawami. Całkowicie wystygnie i doleję tutaj do wiaderka. Wszystkie te przyprawy oczywiście będziecie mieć w opisie tego filmu. Zobaczcie, jaki piękny boczek. Ależ będzie. W opisie tego filmu wszystkie będziecie mieć przyprawki, jakie użyłem, ile na 5 litrów wody. A przypraw, jakich użyłem od firmy Jelux, Wędkarz 10, macie 10% zniżki na tymże sklepie. Widzimy się za chwilę.
A więc zobaczcie, tak to ładnie wygląda. Wezmę sobie jeszcze łyżkę, żeby to ładnie pomieszać. Czuć tutaj czosnek już, chociaż to jest mniej więcej, no nie wiem, z godzinkę. Tak to ładnie wygląda. I teraz wlewamy ten nasz wywar, który naprawdę prześlicznie pachnie. I on nam tu zrobi tutaj robotę. Nie ma tego za dużo przypraw, więc będzie fajnie czuć smak tego mięsa. Bardzo mi się podoba, jak ten właśnie tymianek ładnie się oblepi do tego boczku. A pozwolę sobie wyciągnąć. Zobaczcie, mam nadzieję, że to ładnie widać. Pięknie to wygląda i uwierzcie mi, będzie to cudownie smakować. Ja to sobie teraz nakryję ładnie, tak aby boczek mi tutaj nie wystawał, właśnie w ten sposób. Więc zobaczcie, tak to wygląda. Bardzo proste peklowanie, peklowanie czterodniowe. Nie trzeba naszczykiwać boczku, dlatego że boczek nie jest jakiś... Wiadomo, gdybyście... W sumie nigdy nie naszczykiwałem tak naprawdę boczku. Nawet jak peklowałem. Miałem kiedyś takie peklowanie jednodniowe. Takie trochę jechane po bandzie. Ale jak widzicie, żyje, nic się nie stało. <laughs> Pamiętacie, wszystko jest dla ludzi, tylko trzeba... Po prostu wszystko jest dla ludzi w ramach pewnego rozsądku. Można tak zrobić, ale jeśli jest tylko i wyłącznie awaryjna jakaś sytuacja. Tak sobie zapakuję, gdyż wieczko do tego wiaderka jak dam, to mi się nie wejdzie do lodówki. Na 48, 80, 90 kilka godzin, czyli 4 dni, 4 doby będzie się to peklować i widzimy się przy wędzarni. Jeszcze jak będę wyciągał, będę wbijał haki, to wam pokażę mniej więcej, jak to u mnie wygląda. A więc witajcie, moi drodzy, po 4 dniach. 4 dni minęło, peklowanie. Peklowało się 4 dni, także tak to wygląda. Pięknie pachnie zalewa, ładna jest. I muszę wam pokazać, jak boczek wygląda. Przybliżę wam, mam nadzieję, że to będzie ładnie widać. Zobaczcie. Takie ładne kawałeczki boczku.
Przedziurawiam je sobie i biorę hak i po prostu nabijam. Przedziurawiam sobie skórę, gdyż przez skórę trudno się przebić. Tak to wygląda. Co jeszcze mógłbym powiedzieć? Będę wędził w temperaturze 55 stopni maksymalnie, dlatego że to jest boczek, jest dosyć tłusty. Nie chciałbym, aby nadmiar tłuszczu mi z niego wyciekł, wypłynął. Tak to właśnie wygląda. I jeszcze coś chciałem powiedzieć. Aha, no i oczywiście on będzie dopiekany w wędzarni. Będzie gotowy do jedzenia, także będzie podpiekany w temperaturze jakieś 75-80 stopni i będzie super, bo nieraz tak robiłem. Także moi drodzy, widzimy się przy wędzarni. Boczuś ląduje na drążki. A więc zobaczcie, boczusie, wezmę światełko. Boczusie tak się prezentują, tu tam są węgorzyki, węgorze. Tak się boczusie prezentują. Jeszcze są mokre. Także wentylator, jak widzicie, chodzi. Ogrzewają się, osuszają się te właśnie boczki. Zamykamy, nie wietrzymy. Wentylator włączony. Daszek, jak widzicie, uchylony. Temperatura 45 stopni. Teraz osuszanie, wygrzewanie. One mają być suche. Jak będą suche, włączymy dym i włączę się dopiero po 2 godzinach wędzenia tych boczków. Co jeśli chodzi o wędzarnię, wędzarnię sam zbudowałem, ten odcinek i ten odcinek. Zapraszam serdecznie na te dwa odcinki. Po kolei, pokrótce opowiadam, jak ją buduję. Zachęcam do budowy wędzarni swojej. Sami sobie zbudujcie, jeśli macie takie możliwości, dlatego że więcej satysfakcji z budowania i z użytkowania takiej wędzarni. No i trochę taniej wychodzi. A więc zobaczcie, jak wyglądają boczusie po 2 godzinach wędzenia. Wezmę lampkę, już ciemno jest. Mam nadzieję, że to dobrze widać. O, myślę, że tak z daleka będzie troszkę lepiej. O tak. Tak się właśnie prezentują. No ale jeszcze z 2 godziny na pewno, znaczy z półtorej godzinki. Myślę, że tak około właśnie półtorej godzinki i będzie dobrze. I będę dopiekał.
A więc zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczcie, mam nadzieję, że to widać przy tym światełku, choć słabe jest. Tak boczusie pięknie wyglądają. Teraz wbiję sobie w jeden boczek. Ten jest taki dosyć gruby. I będę podpiekał teraz boczki do osiągnięcia w środku 72 stopni Celsjusza. Podnoszę temperaturę do 85 stopni. Właśnie tak. No nic, moi drodzy. Widzimy się prawdopodobnie. Widzimy się prawdopodobnie jutro. Rozkroimy, zobaczymy, posmakujemy. Jak ten boczek, mam nadzieję, zacnie smakuje. I zobaczycie, jak to wyszło. Na pewno pysznie. Pozdrawiam i do jutra. A więc witajcie, moi drodzy, kolejnego dnia. Zobaczcie, tak się prezentuje ten boczuś. Wygląda prześwietnie. Mam nadzieję również, że tak smakuje. <laughs> Zostawiłem go na noc w wędzarni. Zobaczcie, tutaj tłuszczyk troszeczkę gdzieś tam wypłynął. Był dopiekany w 85 stopniach Celsjusza w wędzarni. Dopieczony. Mam nadzieję. I za chwilę spróbujemy. Fajną robotę robią te przyprawki. Zobaczcie, jak się fajnie komponują na nim. Także przekroimy i zobaczymy, co tam w środku piszczy. A więc zobaczcie, mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Boczek klasyczny, ja go przekroję tak trochę, wiecie co, na skosa, aby było ładnie widać. Skóra oczywiście będzie troszeczkę twarda. No dlatego, że było to wędzone, troszeczkę się spiekło. Normalna sprawa, zobaczcie. I teraz ukroimy kilka plasterków. A więc zobaczcie, tak się prezentuje tenże boczek. Pięknie wygląda, pysznie. Także za chwilę próbujemy i powiem Wam, jakżeż on smakuje.
A więc jak widzieliście, tak się prezentuje po przekrojeniu. Pięknie wygląda, jak to boczek. Jeśli jest dobrze dopeklowany, tu nie będzie jakiejś struktury nie wiadomo jakiej, kiełbasa, że w zależności jak pomieszamy ją, będzie miała taki wygląd, bo tam wiadomo galaretka będzie się przywijać czy coś, czy damy mniej tego tłustego, <laughs> więcej szynki, więcej mięsa czystego, będzie miało inną strukturę to mięso w kiełbasie, a w boczku niestety nie możemy sobie tego z góry założyć. Jaki boczek kupimy, przekonamy się po sparzeniu, po uwędzeniu, po gotowaniu i po czym tam jeszcze <laughs> kto robi, prawda? Po pieczeniu na przykład. Także tak on wygląda, a jak smakuje, to już możemy sobie właśnie założyć. Czuć wyraźnie smak boczku. Normalna sprawa. Sól, jeśli chodzi o sól, nie pamiętam ile dawałem. 40, 70 czy lub 60 gram. Napiszę tutaj jeszcze raz. Na litr wody. Wydaje mi się, że to jest słoność na 4 dni odpowiednia. Przedzierają się oczywiście te przyprawy. Czosnek jakoś tam minimalnie czuć. Także polecam taki boczek klasyczny, bez żadnych udziwnień i oczywiście pocięty w takie paski, bo naprawdę zobaczcie, takich kawałeczek elegancki, nie trzeba go szatkować na jeszcze pół czy coś takiego. Chociaż to w sumie bez znaczenia, nie? Przeciąć raz i nie ma problemu. Wiecie co, ja już nie będę przedłużał. Jak Wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooka. Przypraw, jakich użyłem, przynajmniej w większości, bo już mi brakowało. Użyłem oczywiście od firmy Jelux. Wędkarz 10 macie 10% zniżki na tymże sklepie internetowym. Jeśli zdecydujecie się na jakieś zakupy w tymże sklepie. No i nic, trzymajcie się do następnego filmu. A w następnym filmie będą węgorze, nie wiem czy to widać. A jak nie widać, to wstawię Wam zdjęcie. Albo w kolejnym, albo wcześniej były węgorze wędzone. Też przepyszne. Pozdrawiam i trzymajcie się. Heja. A ja się zabieram za śniadanie.